W Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych odbył się pierwszy festiwal zawodów, który stanowił cykl specjalnie prowadzonych warsztatów skierowanych do gimnazjalistów i ich rodziców. W programie imprezy przewidziano prezentację takich zawodów jak technik mechatronik, technik mechanik czy ślusarz. Ze względu na dążenie do coraz wyższej jakości kształcenia placówka zaopatrzyła się w nowe maszyny i programy komputerowe, które mają na celu jeszcze lepsze przygotowanie uczniów do wykonywania zawodu.
No, w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych kształcimy młodzież w zawodach rzemieślniczych, w technikach mechanicznym i w technikum mechatronicznym. Biorąc pod uwagę nową podstawę programową, która będzie obowiązywała od września, na warsztaty, które zaopatrzyliśmy się w nowe obrabiarki do nauki w zawodach i zawodowych, i w techniku, dla uczniów z technikum mechanicznego i mechatronicznego, jak i posiadamy bardzo dużo sprzętu mechatronicznego, jeżeli chodzi o sterowniki, o urządzenia wykonawcze, w których młodzież może spotkać się w zakładach produkcyjnych. Do szkolenia zaopatrzyliśmy się tutaj też w programy edukacyjne, takie jak Pneumolab, Kratolab, programy do rysunku technicznego, BricsCAD, HCAM, na których młodzież kształci się i zdobywa swoje umiejętności.
Od kilku lat bardzo obleganym kierunkiem kształcenia jest technikum mechatroniczne prowadzone w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych. Placówka w każdym roczniku posiada dwie klasy uczniów, natomiast od nowego roku szkolnego ma zostać otwarty kierunek mechaniczny. Zdaniem kadry pedagogicznej on również powinien cieszyć się dużym zainteresowaniem młodzieży.
Najbardziej popularnym jest w tej chwili kierunek mechatroniczny. W tej chwili posiadamy w każdym roczniku prawie po dwie klasy i od września będzie jeszcze utworzony kierunek mechaniczny, gdzie też jest, no, młodzież się garnie, ponieważ no, każdy troszeczkę związany jest i ciągnie do mechaniki, do automatyzacji i biorąc pod uwagę, że to są zajęcia także na komputerach i dlatego też jest dosyć duże zainteresowanie takimi zajęciami.
Warto zauważyć, że oba te technika są bardzo popularne wśród uczniów. Ma to niewątpliwie związek z sytuacją na rynku pracy, na którym o wiele łatwiej jest się poruszać osobom posiadającym konkretny zawód.